Kto szuka, ten znajdzie, a kto pyta, nie błądzi. Po co jest ten film? Aby zwrócić uwagę na zaginione dubbingi. Jak pokazały materiały polskich twórców, np. Wojty 2000 i Maciej Adamczyk, jak i zagranicznych, L Supersonic Q i Blame It on George, często ludzie nie zdają sobie sprawy, że dane media są uważane za zaginione lub są poszukiwane. Dzięki zwróceniu na nie uwagi jest większa szansa, że zostaną odnalezione, udostępnione i zarchiwizowane. W tym materiale omówię zdubbingowane produkcje, które ukazały się na kanale RTL7. RTL7 to kanał, który nadawał w latach 1996-2002. W ramówce znalazło się wiele animowanych produkcji, m.in. Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball GT, Rycerze Zodiaku, Rocky Łoś Super Ktoś i Przyjaciele, Woody Woodpecker, Exo Squad, Niebezpieczne Dinozaury, Bioniczna Szóstka, Slayers Magiczni Wojownicy, Dżownica Jim czy Jajba Legendarny Samuraj. Ale te produkcje leciały z lektorem.
Denver, ostatni dinozaur, to jest kumpel sprzed milionów lat.
Z dubbingiem można było oglądać pierwszy serial na tej liście, czyli Denver Ostatni Dinozaur. Grupa nastolatków znajduje na budowie jajo, z którego wykluwa się tytułowy Denver. Z czasem uczy się mówić, a jego obecność w okolicy prowadzi do wielu ciekawych i zabawnych sytuacji. W polskiej wersji zdubbingowano 43 z 52 odcinków. Obecnie w ogólnym dostępie znalazłem tylko 35.
Świetnie, niech będzie Denver. Ale gdzie go ukryjemy?
Może u ciebie, Wally? Zawsze masz pełno dziwacznych zwierząt w domu. Może twoi rodzice nie zauważą nowego.
Zanim nie znajdziemy lepszego miejsca, mogę go przechować. Zgadzasz się, Denver?
Brakujące odcinki to Denver na Dzikim Zachodzie, Upiór w kinie, Nomen omen Brakujące ogniwo, Denver atrakcją przyjęć, Denver na wystawie psów, Czarodziejskie ziarno kukurydzy, Denver genialny organizator i Podróż w czasie. Serial był emitowany również na innych kanałach, m.in. TVP1, TVP2, TV Polonia czy stacjach regionalnych. Wydano go też na kasetach VHS i płytach DVD.
Grupa specjalna Eko.
Australijska animacja poruszająca tematykę ekologii i dbania o środowisko. Bohaterami są antropomorficzne zwierzęta z całego świata, które stawiają czoło ekoterroryście Mefistowi. Obecnie dostępny jest tylko jeden z 26 odcinków, odcinek pierwszy. Co ciekawe, seria jest zaginiona również w wersji oryginalnej.
Jak wszyscy wiecie, specgrupa Eko została stworzona w dwóch celach. Po pierwsze, dla ochrony świata przyrody na całym globie. Po drugie, gdy porwany zostaje rzadkie zwierzę lub zwierzęta, by je odnaleźć i ocalić.
Kacper.
Serial z 1996 roku. Animacja nawiązująca do filmu pełnometrażowego z Christiną Ricci i Billem Pullmanem.
Fajnie.
To dobrze.
Obecnie dostępnych jest prawie 10 odcinków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11. i jeden segment z odcinka 12.
Najwyższy czas, żebyś się pokazał z kufrem sprzętu do straszenia.
Co to za amator opery?
O, to był słynny, smutny kosiarz we własnej osobie.
Podarował mi autograf.
Przyszedł po doktora.
Są to odcinki z pierwszych dwóch sezonów, więc nawet nie można potwierdzić, czy całość została zdubbingowana. Serial posiadał również drugą wersję dubbingową, która leciała w TVP2 w 2008 roku. W drugiej wersji zdubbingowano całość, ale ile odcinków w wersji TVP jest dostępnych, to kwestia na inny materiał.
<laughs> Kaszka z mlekiem, żarówko. Żeby wygrać konkurs straszenia, wystarczy, żebyś straszył jak ja.
Ale to nie jest mój styl.
Orkiestra Oskara.
Brytyjska kreskówka z 1996 roku. Fabuła osadzona jest w dalekiej przyszłości, w której dyktator Tadeo Wendt zakazał muzyki. Tytułowy Oskar, niebieski fortepian, wraz ze swoimi przyjaciółmi walczy, aby obalić Wendta i przywrócić muzykę.
Coś wam to mówi?
O, a więc to nam szykuje. Eryk musi być na górze! Trzymaj się, Eryku, już lecę!
Oskarze, czekaj! Co chcesz zrobić?
Na ten moment dostępny jest tylko odcinek 8, urodziny Tadeo Wendta. Nie wiadomo, czy zdubbingowano wszystkie 39 odcinków.
Sylwan, Sylwan, dzielny zuch, w nim rycerza żyje duch. Sylwan zła nienawidzi od lat, ma zalety, nie znosi wad.
Tytułowy Sylwan, uratowany przez maga Linmera, zostaje rycerzem króla Karola i poświęca się, aby walczyć z siłami ciemności. Ten hiszpański serial animowany składa się z 65 odcinków, ale polski dubbing zrobiono jedynie do pierwszego sezonu, składającego się z 26.
Czemu się w to mieszasz?
Mam przeczucie, że powinienem. Może to jest związane z moją przeszłością. Zresztą nie boję się tej starej, zardzewiałej puszki.
Naprawdę zrobisz to dla mnie?
Tak.
Ciągle nie rozumiem.
To bardzo proste, mnichu. Przecież Linmer mi pomoże.
Obecnie dostępnych jest 12 odcinków. Od pierwszego do ósmego, 17, 19, 20 i 21. Serial był emitowany również na TVP2, TV Polonia, TVN. Ukazał się również na kasetach VHS od Eurocomu.
Wilki morskie.
Może już wypłynąć czas, przygoda czeka nas. Opłynąć chcemy cały świat, wolności poczuć smak. Nie straszna burza nam, ni sztorm, ni wieloryba ząb, więc pora już i przeszli wzdłuż zwiedzić siedem mórz.
Wilki morskie, czyli podróże statkiem, zwiedzanie tajemniczych miejsc czy walka z piratami. Przygody kapitana Leo i jego załogi liczyły 13 odcinków. Z tego co udało mi się ustalić, brakuje tylko 4.
Nieźle, całkiem nieźle.
Świątynia Terapatą, Przygoda na równiku, Ostatnia podróż kapitana Kroka i Syreni śpiew.
Ten posążek, który dałeś kapitanowi, rzucił na niego urok.
Urok? Jak to się stało?
To, Tim, pozostanie tajemnicą.
Serial był emitowany również na HBO, TVP2, TV Polonia, TVN oraz ukazał się na kasetach VHS od Eurocomu.
Nic! Nic, nic! Nic, nic po nim! Wezyr zły! Nic, nic po nim!
I tak dochodzimy do ostatniej pozycji na tej liście. Wezyr nic po nim. Kreskówka oparta na francuskim komiksie stworzonym przez René Goscinnego i Jeana Tabariego. W każdym odcinku tytułowy wezyr stara się pozbyć sułtana i zająć jego miejsce. Pomaga mu w tym niezbyt bystry pomocnik Abdullah. Niestety wezyr nie ma szczęścia, jego plany się nie powodzą, a często nawet obracają przeciwko niemu.
Abdullah, kuleniu, czemu jeszcze śpisz? Dzisiaj uda mi się wreszcie obalić sułtana!
A ty mi nie rozkazujesz! Dzisiaj ja jestem szefem! Chce mi się spać! Idź stąd!
Seria składa się z 26 odcinków po dwa segmenty. Na ten moment dostępnych jest 7 odcinków, od 20 do 26. Oprócz RTL7 serial był emitowany na Canal Plus i Minimax. Mam nadzieję, że poprzez takie filmiki coś się odnajdzie. Jest to pierwszy materiał tego typu na moim kanale, więc jeżeli macie jakieś uwagi, informacje albo materiały, to piszcie w komentarzach. Do usłyszenia.